Pięknie dziękujemy. Cieślanie, proszę Państwa, ze szkoły podstawowej w Cieślach. Marzy mi się kiedyś usłyszeć o tym zespole albo jego członkach, gdy będą być może występować na Vistula Folk Festival. Co Państwo na to? W końcu jakby to byłby kolejny etap kariery tej uzdolniono, uzdolnionej wyjątkowo młodzieży. Czy ja brawa słyszałem, czy nie? Cieślanie, prawda, że pięknie? Proszę popatrzeć na stroje. Dlaczego, proszę? <laughs> Dlaczego mówię o strojach? Dlatego, że będą Państwo mogli jeszcze obejrzeć ich za chwileczkę w jednym występie, ale prosimy o odrobinę cierpliwości, muszą złapać oddech, to po pierwsze, po drugie muszą mm, zmienić stroje. A ja chciałbym przy okazji sprawdzić, czy Państwo znają taką starą, piękną polską piosenkę. Jej słowa brzmią. Może od razu zaśpiewamy od refrenu. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna? Znają Państwo, prawda? Uwaga, umawiamy się w ten sposób. Ja w tym momencie brat zakonny będzie dyrygentem. Dzielę Państwa na trzy grupy. Pierwsza grupa to jest prawy sektor, druga grupa to jest środkowy sektor i trzecia grupa to jest lewy sektor. Zaczynamy śpiewać wszyscy wspólnie razem, a dalej słowa piosenki wykonuje ten sektor, w którego stronę skierowany jest dyrygent. Dobrze? Pomożecie mi? Pomożecie towarzyszki i towarzysze? Uwaga! Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego, do zielonego. Ha, ha, ha. Ha, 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 bardzo szwarnego. Was teraz siła i nadzieja.
Gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom.
Znalazłem. I głośno wszyscy. Gdzie jest ta ulica? Gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna?
Co kocham ją.
Głośniej. Znalazłem.
Ulicę, znalazłem dom.
Znalazłem.
Dziewczynę,
Co kocham ją. Brawo, proszę Państwa, daliście radę, jesteście wielcy!